Witam Was na kanale Polka w Holandii. Zapraszam na kolejny odcinek. Zobaczcie, jaki będziemy mieli piękny widok z okna. Kwitnie rzepak. Tutaj są takie piękne zachody słońca co wieczór. A tam będzie nasza sypialnia i widok z sypialni. Będzie tutaj takie duże, wielkie okno. A bohaterem <laughs> dzisiejszego odcinka będzie ten domeczek, o którym Wam zaraz opowiem. To jest nasz domek letniskowy, w którym mieszkamy, jak przyjeżdżamy do Polski. <laughs> Arulka, odejdź. Arula to tutaj ma raj, wiecie? W ogóle nie chce siedzieć w domu, tylko cały czas na dworze. Brama też tam jest otwarta, Arula nie ucieka, grzeczna taka. Dobra, lecimy do domku. No to zapraszam w nasze skromne progi. Ten domek ma 30 metrów. Od razu jak wchodzimy, no to mamy taki salon z kuchnią. Tutaj jest taka malutka kuchenka, szafki, lodówka, kanapa, ona się rozkłada. No i tak, tu mamy nawet telewizor. Tam jest klima. Musieliśmy ją zamontować, ponieważ latem tutaj jest tak gorąco, ten domek się bardzo szybko nagrzewa, ale też jak przyjeżdżamy na przykład jesienią, czy teraz wczesną taką wiosną, no to te noce są zimne i ta klimatyzacja też tutaj nam grzeje ten domek, także no idealne to jest dla nas rozwiązanie. Dobra, to lecimy do łazienki, mamy pralkę, mały prysznic, toaletę, tutaj lustereczko, tu miejsce też na kosmetyki, cyk. Także taka pełnowymiarowa. Trochę wzięliśmy mały ten prysznic, bardzo ciasno tam jest, mogliśmy wziąć o te 10 centów większy, ale dajemy radę tak. W tej szafie trzymamy ubrania. No i tutaj jest już ostatnie pomieszczenie, czyli nasza sypialnia. My postanowiliśmy ten domek kupić, ponieważ zawsze jak przyjeżdżaliśmy do Polski na urlop, to mieliśmy problem, czy jechać do moich rodziców, czy do Marcina rodziców. Nawet się czasami kłóciliśmy z Marcinem o to i byliśmy tak, wiecie, cały czas między tymi dwoma, Buczek Zduńska Wola, Buczek Zduńska Wola. To nie jest daleko od siebie, ale mimo wszystko, wiecie, cały czas było jeżdżone, tu parę rzeczy, tu parę rzeczy, no było to dla nas po prostu problematyczne. A odkąd mamy ten domek, to jest taki spokój, jesteśmy u siebie. Jeżeli mamy gości, to przychodzą do nas, wiecie, no to rozwiązało wszystkie nasze problemy. Ale zaczynając od początku. Ten domek kupiliśmy ze strony Ekoarchitektura. Oni mają tam bardzo duży wybór domków drewnianych, też takich całorocznych, wiat, garaży i tak dalej. Ten domek kosztował 33 tysiące, coś takiego. I on przyjechał na dwóch paletach do złożenia, po prostu z instrukcją.
My mieliśmy to szczęście, że pojechaliśmy sobie na podróż poślubną zaraz po ślubie, a nasi tatusiowie nam po prostu stawiali ten dom. Trochę pomagał też mój brat. Także no <laughs> przyjechaliśmy potem na gotowe. Zajęło im trochę czasu budowanie tego, bo to wiecie, nie było takie hop siup. Także jesteśmy im bardzo wdzięczni. Wiem, że oglądacie to, także dziękujemy, bo wybudowaliście nam ten domek. My tylko <laughs> zapłaciliśmy za niego, ale no najgorszą robotę tutaj oni musieli odwalić. Ten domek przyjeżdża na dwóch takich długich paletach i trzeba mieć przygotowaną już pod ten domek wylewkę i pociągniętą kanalizację, także no trzeba było to wcześniej zrobić. Oczywiście też się zajmowali <laughs> tym nasi tatusiowie kochani. Bez nich to ja nie wiem jakby to było. Tak samo jeśli chodzi o budowę tamtego domu, to też ma wszystko tata Marcina na głowie. Bez niego no ciężko by nam było tu cokolwiek robić z tą budową, naprawdę. Jak domek już był złożony, to musieliśmy go pomalować, wiecie, zaimpregnować to drewno, bo to jest taka deska 44 mm. Także od środka zaimpregnowaliśmy bezbarwnie i od zewnątrz widzieliście, ten domek jest taki ciemniejszy trochę. Jedyny mamy problem troszkę z oknami. Jak mocno pada deszcz, to ciekną nam. Nie wiem, czy to jest nasza wina, jak my montowaliśmy te okna, ale po prostu myślę, że jak będziemy zamawiać okna do tamtego domu docelowego naszego, to tutaj wymienimy też te dwa okna, może też w łazience takie trzy. One są małe, więc to nie będzie duży koszt. Jeśli chodzi o mebelki, to ta część wszystko jest nowe. Lodówkę mieliśmy z odzysku, bo akurat moi rodzice sobie wymieniali, także skosiliśmy im tą starszą. Ten zestaw stołu z krzesłami wzięliśmy z Holandii, przywieźliśmy, ktoś też oddał za darmo i tutaj idealnie one nam pasują w ten klimat domku. Tulipanki też kupiłam na Saskiej po 2 zł za sztukę. Jeśli by tak podliczyć cały koszt tego domku z wylewką, z samego domku, wszystkich mebli, kanalizacji, musieliśmy też zrobić szambo, elektrykę, wiecie, wszystko w łazience, to koszt wyniósł nas około 60 tysięcy złotych. Oczywiście nie są to małe pieniądze. Długo zastanawialiśmy się, czy zrobić ten krok, czy wybudować ten domek, ale naprawdę nie żałujemy. Uważam, że to była najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć. Budowa tamtego domu zajmie nam jeszcze parę lat, także jeśli chodzi o taki spokój nasz i też szczęście będąc tutaj, no to w ogóle nie żałuję tego. Oczywiście, jeżeli jest budowa tamtego domu, no to te 60 tysięcy znacznie nam też opóźniło, wiecie, tą budowę tego domu, ale mimo wszystko nie żałuję tego i uważam, że to była dobra decyzja.
Jeszcze chcę zaznaczyć, że jest to domek tylko letniskowy, więc możemy w nim mieszkać, jeżeli temperatura na zewnątrz nie spada poniżej 0 stopni Celsjusza. Jeżeli jest minus i jest mróz, to woda nam tutaj zamarza, nie mamy wody w domku. I poza tym, wiecie, to jest tylko 44 mm deski i tutaj już ta klimatyzacja nie dałaby nam rady ogrzać tego domku. Tak naprawdę to w tym domu mamy wszystko, czego potrzeba. Niczego mi w tym domu nie brakuje, a gdy już wybudujemy tamten dom, to ten mały będzie pełnił funkcję takiego domu dla gości. Mamy tą kanapę, którą mówiłam, że się rozkłada, mamy jeszcze tamto łóżko, gdzie śpimy razem z Marcinem, już tutaj nieraz ktoś u nas spał. Także no, cieszę się, że będziemy mogli tak kogoś ugościć. Wiem, że ten domek nie będzie stał i się marnował. No i ogród też nieporównywalnie większy do tego, który mamy w Holandii. <laughs> Och, jeszcze parę lat. Już nie mogę doczekać, jak tu wrócimy. To jest tak cudownie. Naprawdę. Będąc w Polsce zawsze robię napad na Rossmann i pokażę Wam, co tam kupiłam, bo w ogóle bardzo w Holandii brakuje mi takiego sklepu typu Rossmann. My mamy w Polsce jeszcze Hebe, Naturę, jest ogromny wybór kosmetyków, a w Holandii jest tylko ten Kruidvat i szczerze tam jest bardzo mały wybór, no i jest dużo drożej. No i do tego u nas w tych drogeriach jest bardzo duży wybór kosmetyków polskich marek, czego no oczywiście w Holandii nie ma. No to zaczynamy. Witaminę D, hennę, ponieważ sobie w Holandii sama robię. Te kremy z Wini, nie wiem, czy one mi się sprawdzą, były na promocji, nigdy ich nie korzystałam, także będę testowała. Szampony takie ziołowe, ten sam szampon suchy to jest wszędzie dostępny. Kosmetyki z Only Bio, no to ja bardzo lubię, sprawdzają mi się już dłuższy czas, ich używam. Teraz wyszła nowa seria takich do włosów farbowanych, także zobaczymy. Maszynki też mam wrażenie, że są dużo tańsze tutaj w Polsce, jakieś rajtuzy. Te fluidy bardzo lubię, już nie wiem ile opakowań <laughs> zużyłam, a o tym słyszałam też dobre opinie, dlatego wzięłam do testów. No i jakieś tam jeszcze duperele, duperele. Wcale tego tak dużo nie wyszło, a zapłaciłam 700 zł. Trochę ta cena mnie zaskoczyła przy kasie. Teraz już tak kończąc ten filmik, chciałabym dodać, że odkąd mamy ten domek, to czerpiemy inną radość z tych urlopów, będąc tutaj w Polsce. Wcześniej już po tygodniu mieliśmy takie uczucie, że już chcemy wracać do tej Holandii, do tego naszego domu, bo tam, wiecie, mieliśmy już swój kąt. Więc odkąd mamy też ten swój kąt tutaj, no to jest zupełnie inna radość z tego urlopu w Polsce. I często właśnie jak rozmawiam z ludźmi za granicą, to oni często tak mówią, że nie ma co do Polski jeździć, że oni nie lubią do Polski jeździć. No i właśnie ja myślę, że to jest kwestia tego, że nie ma się tego swojego miejsca.
Bo odkąd mamy ten domek, no to jest zupełnie inaczej. Dajcie znać, czy chcecie jakiegoś vlogaska tutaj z Polski i koniecznie subskrybujcie ten kanał, bo około 90% z Was oglądających nie subskrybuje tego kanału, a właśnie mi było 2000, także lecimy po 3. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie domku, to piszcie śmiało, postaram się Wam odpowiedzieć i co? Do następnego!